Dzień dobry. Dziś przedstawiam Wam najnowszy wyrób w troszkę zmienionym kształcie design. O, bardzo świetny orgonit, mocny. O, pięknie nadaje się też na dekorację waszego pokoju. Plus będzie, że tak powiem, leczył wasze zepsute przez G5 złe moce, inne fałszywe energie. Pomoże Wam oczyścić atmosferę, powrócić do człowieczeństwa, zrozumieć pewne rzeczy, więc polecam orgonit pod nazwą Gwiazda. Tak wygląda. Super. A więc dziękuję i pozdrawiam wszystkich.